Ja dzisiaj będę mówić o tym, co jest naturalne, bezpieczne, ekologiczne, czego nie można przedawkować. Na pewno nie przyjedzie do Was po tym zabiegu żadna karetka. Nie zrobicie sobie tym krzywdy ani nikomu innemu. Jest to łatwe i proste do nauczenia się, bardzo intuicyjne. Ja bym powiedziała, że nawet samo wchodzi w krew. No i sprawdzi się zarówno w rękach profesjonalistów, którzy mają już pewne zaplecze różnych metod manualnych, z którymi pracują, ale sprawdzi się też w rękach tych wszystkich osób, których ciągnie do pracy twarzą w twarz z twarzą, którzy znają, a ja bym nawet powiedziała, czują potęgę dotyku, lubią go dawać, lubią go otrzymywać. No i o czym mówię? Oczywiście mówię o liftingu wielowarstwowym DRE, który jest takim, powiedziałabym, wybornym, prawdziwie holistycznym dialogiem z naturą i z czasem i fantastycznie wpisuje się we wszelkie formy odnowy biologicznej twarzy i co sobie tam życzycie, jeśli chodzi o urodę, o poprawę wyglądu, o poprawę owalu, o wygładzenie zmarszczek, o przywrócenie twarzy świeżego wyglądu, cerze blasku, oczom błysku i tak dalej. No, jak sama nazwa wskazuje, jest to lifting, ale nie jest to tylko lifting twarzy, ale jest to też lifting duszy.